Cześć, jestem Sarge, witam was serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Shenmue. Ostatnio sporo się działo w fabule, Nozomi została porwana, na szczęście udało się ją odbić, jednak w zamian obiecaliśmy Teremu z gangu Mad Angels, że dostarczymy mu Guizana. Mamy to zrobić jakoś wieczorem, bodajże około jakiejś godziny 10 zdaje się. Dokładnie, około godziny 22 trzeba udać się do hangaru numer 9. Ale najpierw udamy się jeszcze do Toma, który nam powiedział, żebyśmy właśnie do niego poszli na lunch, chce z nami pogadać. Też pamiętacie, że straciliśmy niestety pracę ze względu na ciężką sytuację związaną z gangiem Mad Angels, ale teraz pogadajmy z Tomem.
Hey, Ryo!
Tom.
It's cold. I'll get you some coffee, okay?
I don't feel like coffee today.
Hey, Ryo, look!
Tom, what was that leg move?
A friend taught me this. It's a tornado kick. You want me to teach you?
No i proszę, Tom może nas nauczyć nowego ciosu.
Yeah, teach me.
Okay, it's your lucky day. First, the music.
Tak jest, jak zwykle muzyczka najpierw dla Toma. To jest fajna postać, lubię go naprawdę.
First, I'll teach you the steps. You watch carefully, okay? Step forward, step again, then kick, okay? Very simple, okay? First, try the steps. You take two steps toward me. Okay?
Tak więc nauczymy się tutaj ciosu Tornado Kick. Najpierw mamy tylko wykonać dwa kroki do przodu.
Okay, man, nice steps. Next, after the second step, kick. Now, Ryo, you try it, okay?
No i teraz po tym drugim kroku trzeba wykonać kop, więc przód, przód, A.
Okay, very good. Pretty good for the first time. But that's just like you, Ryo.
Thanks, Tom.
No, no, no. This is how it's done, okay?
Hmm?
Two steps forward then. First kick and second kick. This is the real tornado kick. Now, Ryo, you try it, okay?
No i właśnie, dopiero teraz nauczymy się prawdziwego ciosu Tornado Kick. Trzeba dwa razy uderzyć nogą, czyli przód, przód, AA w napadzie. Proszę bardzo.
Yeah, perfect! You got the rhythm now!
Thanks, Tom.
The tornado kick is very powerful, okay? This kick is perfect for when you're surrounded by multiple opponents. Do you want to practice longer?
Możemy jeszcze chwileczkę poćwiczyć.
Yeah, teach me.
Okay, let's keep at it.
Jak sam Tom stwierdził, ten cios jest bardzo dobry na większe grupy wrogów, więc troszkę potrenujmy, żeby to weszło nam w krew. Jeszcze.
Okay, that should about do it. You want to continue?
No i myślę, że na razie wystarczy.
No, that's okay.
Okay, you mastered the leg move great.
You're a good teacher, Tom. Thanks. What's wrong?
No i po tym jak nauczyliśmy się ciosu, Tom wyraźnie posmutniał, coś ma jeszcze do powiedzenia.
I got something I need to tell you, Ryo.
Tell me what?
Tomorrow, I go back to America.
What? All of a sudden?
Not suddenly. I've been planning to for a while.
Tom.
Ryo, why are you going on your trip? I bet it has something to do with your father.
Yeah.
I thought so. Me? I'm going back to my home, and you'll be leaving soon too. Nobody can stop you.
Tom.
Even though we part ways, you'll still be one of my best friends.
You're mine too.
Today's the last day for Tom's hot dogs. Get 'em while you can.
Yeah, I'll have one.
No właśnie, tutaj Tom powiedział, że wraca do domu, do Ameryki, skąd pochodzi. Na co właśnie trochę Ryo zareagował. Zasmucił się po prostu, no bo to jest jednak wieloletni przyjaciel naszego bohatera, a tymczasem Tom odlatuje. Podobnie zresztą jak Ryo zamierza płynąć do Hongkongu, no to Tom do Ameryki i tutaj już właśnie on leci.
My friend, Tom.
W ogóle dla mnie dość ciekawe jest to, że Ryo jakby bardziej się przejął w tym, że Tom chce odlecieć do Ameryki, niż tym, że Nozomi musi odjechać, czy tam też odlecieć do Kanady. To jest takie dość ciekawe. Ale dobra, teraz już automatycznie, po tym jak właśnie pogadaliśmy z Tomem, przechodzimy sobie do momentu, kiedy mieliśmy właśnie udać się pod magazyn numer 9. No i tam spróbujemy podpuścić trochę Guizana i właśnie z nim zawalczyć, tak jak kazał nam Terry, no bo Ryo chce, żeby Terry go zabrał do Lan Di, chociaż oczywiście Ryo nie chce zrobić krzywdy Guizanowi.
I'm here.
You sure got guts coming here. This way, follow me.
Dobra, udaliśmy się na miejsce i teraz mamy za tym gościem podążać.
Wait here.
Is Guizhong coming here?
He passes through here on his way home from work.
No i mamy tutaj poczekać, bo tędy powinien przechodzić Guizan.
Here he comes.
I mamy go.
I'm out of here.
Hazuki, why are you here?
Guizhong, I want to fight you.
What? What are you talking about?
Ready?
What?
Ryo bez ogródek od razu powiedział, że chce walczyć z Guizanem. Nic nie wyjaśnił. Guizan jest wyraźnie zdziwiony takim obrotem sprawy. No ale tak jak mówię, chcemy to zrobić troszkę na pokaz, żeby Terry był zadowolony. No i spróbujmy mimo wszystko pokonać Guizana. To jest przy okazji ciekawa forma treningu.
Guizhong, pretend to lose.
Say what?
Terry will take me to Lan Di.
You trust a punk like Terry?
W tym momencie Ryo powiedział Guizanowi, żeby dał naszemu bohaterowi wygrać. Tam już widzicie Terry'ego, jak obserwuje. Nasz bohater chce, żeby Terry, znaczy, żeby Guizan właśnie udał, że przegrywa.
You'd be better off losing.
Lose to you?
Go down before you get hurt.
Dlatego, że właśnie Ryo ma zostać zaprowadzony do Lan Di przez Terry'ego i wtedy Guizhang się zdziwił w ogóle, że Ryo wierzy komuś takiemu jak Terry. Tutaj muszę bardzo ostrożnie walczyć, bo Guizhang już jest takim trudniejszym przeciwnikiem.
What? By a kick like that?
Huh, you call that a kick? Huh.
To nazywasz kopniakiem? Te ich rozmowy w trakcie walki są świetne. Ale idzie nam nieźle. Cały czas pełne zdrowie, no teraz troszkę oberwałem. Okej. Dobra, do tyłu, do tyłu trochę, bo nie przesadzać.
So you're serious?
You aren't?
You're on!
Bring it on!
No i proszę, przed chwilą jeszcze Tornado Kick też wykonałem. Panowie jacy zmęczeni.
All right, Hazuki.
Well, come on! You know, you're not too bad.
Nor you.
It's my lucky day. I'll get rid of both of you at one time.
Guizhang!
Tutaj Terry chciał wykorzystać moment nieuwagi, chciał nas załatwić obu.
Just as I suspected.
Hey, can you move?
Let's settle our dispute later.
You're on.
No i teraz Ryo oraz Guizhang połączą siły, żeby pokonać Terry'ego.
That's low, Terry.
I will make you pay.
<laughs> You like me that much? Let me invite you to hell.
Wait!
Terry Skubaniec wcale nie jest taki odważny i ucieka, żeby wpędzić nas w pułapkę.
Is trouble your middle name?
Save your complaints for later.
Fine. Watch yourself.
You too.
No i teraz uwaga, bo przed nami najdłuższa walka w tej grze. Rzuci się tutaj naraz właśnie na nas kilkudziesięciu przeciwników. Może nie naraz, bo oni będą po kolei wybiegać, ale w każdym razie trzeba tutaj będzie bardzo uważać, no bo mamy tylko jeden pasek zdrowia, tak samo jak dotychczas było w innych walkach, a jednak będziemy musieli sobie poradzić z naprawdę dużymi grupami przeciwników. Więc tutaj ostrożnie.
Dobra, załatwiony. Oczywiście oni nie są zbyt wymagający, przynajmniej na początku. Niemniej jednak w takiej większej grupie mogą nam sprawić problemy, więc tutaj trzeba będzie bardzo uważać. I też nie atakować non-stop, starać się również unikać ciosów. Tak jak ja to tutaj robię w miarę możliwości. Wychodzimy trochę na bardziej otwarty teren, dlatego że tutaj się będzie walczyć, myślę, lepiej. I tak jak mówię, już nie pamiętam, ilu dokładnie tutaj przeciwników wychodzi. Możecie równie dobrze liczyć, ilu pokonuję, a ilu mi jeszcze właśnie zostanie. Ale tutaj na pewno kilkudziesięciu będziemy ich mieli. Więc trzeba naprawdę się sprężyć, no bo to, czego się nauczyliśmy do tej pory, teraz musimy wykorzystać w grze właściwej, w takiej potyczce dłuższej. No bo nie ma co ukrywać, fakt, że walczymy z dużą grupą wrogów, nie ułatwia nam sprawy, bo mamy tylko właśnie jeden niewielki w sumie pasek zdrowia, który oczywiście może się regenerować, jeśli nie obrywamy, ale jednak przy tak dużej grupie nie ma kiedy to się za bardzo też regenerować zbyt mocno, więc tutaj ostrożnie. Tutaj na przykład wyszedł już nam silniejszy przeciwnik, z którym musimy powalczyć dłużej. Dlatego parę razy go uderzę mocniejszymi ciosami.
You're still green, eh?
Spróbujmy go chwycić, chociaż kurde nie wychodzi, więc może nie ma co. Ładnie. Obrywaj, kurczę. Skubany jest naprawdę wytrzymały, ale dobra, padł.
All power, no focus.
I teraz zabieramy się za tych pomniejszych przeciwników. Oni już właśnie wielkich problemów nie sprawiają, chociaż oczywiście jeśli nie uważamy, to też możemy sporo oberwać. A też trzeba uważać na to, że kamera momentami jest tak ustawiana, że niewiele widzimy w sumie.
Not too bad.
Dobra, dobra, dobra. Wypadałoby trochę zregenerować tego zdrowia. Przeczekajmy to. Okej, powolutku się regeneruje. Bo warto mieć pełne zdrowie przynajmniej na początku, bo później się ono może naprawdę przydać, kiedy już wyskoczą najsilniejsi wrogowie.
All tuckered out, are we?
Watch yourself.
Kurde, nie trafiłem gościa, no. Dawać go. Co za koleś, no. Załatwiony. Tak jest.
You're pretty good.
Jeszcze kolejni. Dobrych kilka minut ta walka może trwać. Najgorsze jest to, że jeśli padniecie, no to musicie całość zaczynać od nowa. Więc lepiej nie skusić. Lepiej rozegrać to dobrze. Dobra, kolejny załatwiony. Pięknie. Przejdźmy tutaj. Aj, trochę za wcześnie. No, mamy tutaj gościa już z bronią. Więc ten na pewno będzie stanowił większe wyzwanie.
You'll get surrounded.
On już nam tutaj, kurde, wyskoczył. Pięknie, Tornado Kick się udał, chociaż tylko jeden cios wszedł. Pięknie. Właśnie o to chodzi, żeby odpowiednio wykonywać uniki. W razie czego wykonać później ten rzut. Nie wyszło do końca tak, jak chciałem może, ale nie jest źle i tak. Jezu, no. Odejść trochę do tyłu. Zregenerować sobie tego zdrowia. Ale skubany też biegnie za nami, nie jest też tak łatwo, żeby sobie uciekać. Ten właśnie z bronią już też, kurczę, wytrzymały. Przejdźmy i walczymy dalej. Skubany, no. Pięknie, Tornado Kick.
That's the Hazuki style?
Idealnie wszedł ten cios. I teraz możemy pokonywać tych mniej silnych przeciwników. Dobra. No, czekamy. Kto jeszcze? Kto jeszcze? Z tej strony biegnie. Ładnie. Idealnie. Następni podchodzą. Naprawdę myślicie, że jeszcze dacie radę? Panowie, szanujmy się. Teraz tego. No, w sumie to nie powinienem aż tak podchodzić tutaj, bo tam są właśnie większe grupy wrogów. Lepiej poczekać, aż oni podejdą do mnie, niż tutaj samemu biec do nich. Zwłaszcza, że później właśnie jeszcze ktoś może silniejszy wyskoczyć. Ładnie. Kurde, skubany. Załatwmy tego, który tutaj sobie stoi, chociaż kurde, jeszcze jeden. O, już idzie na mnie, a raczej na Guizana. Dobra. Ja cię kręcę, no naprawdę oni zdają się wychodzić w nieskończoność. Pamiętam, że jak ja grałem pierwszy raz w ten tytuł, to kiedy tak patrzyłem, że ciągle wychodzą kolejni, to myślałem, że coś źle robię dosłownie, że ja powinienem gdzieś pójść dalej. No ale po prostu chodzi o to, żeby ich załatwić. I proszę, kolejny wychodzi.
I'll kill you!
To już jest też kolejny mięśniak, więc tutaj ostrożnie z nim. Dobra, już tutaj biegnie. Spróbuję, tylko nie dwóch naraz, panowie. Spróbuję sobie jakoś z nim poradzić. Szkoda, że go kurde nie zabrałem, ale i tak się udało nieźle. Dobra.
Ach, kurde. Najgorsze jest to, że ten Tornado Kick jest oczywiście silnym ciosem, ale trzeba być blisko, żeby trafić i właśnie w takich sytuacjach się to nie udaje za bardzo. Ale teraz już poszło, pięknie. Zastanawiam się tylko, gdzie jest Guizhang, bo nie widać go. Skubany, jak już chciał mnie złapać, ale na szczęście się wyswobodziłem. Obrywaj, do tyłu, do tyłu troszkę. Ach, skubany też robi, kurczę, te uniki dobrze. To mu trzeba przyznać. Dobra, nie stracić za dużo zdrowia, to najważniejsze. No ale widać, jaki on jest, kurczę, potężny. Wielki w ogóle. No ale jeśli nasz bohater chce walczyć z Lan Di, to takich rzezimieszków musi też pokonywać. Nie ma co. Lan Di to zupełnie inna liga. Jeszcze raz Tornado Kick. No jeden cios wszedł, drugi już nie za bardzo. Ale mamy prawie pełną energię cały czas, więc jest okej. Ach, skubany jak mnie uderzył. Ale skoro już mamy do czynienia z tak silnym wrogiem, to już chyba jesteśmy właśnie pod koniec, tak mi się wydaje przynajmniej, mam taką nadzieję. Właśnie ciągle się zastanawiam, gdzie jest Guizhang, on tam pewnie gdzieś dalej walczy z tymi mniejszymi wrogami. A niech sobie walczy. Ja tutaj potrenuję z tym przy okazji. Dobra. Skubany. Właśnie też najgorsze jest to, że my nie widzimy na przykład zdrowia, ilości energii danego przeciwnika, tylko po prostu walczymy z nim aż do skutku. Nie za bardzo wiemy, kiedy już jest blisko pokonania go. Niech trochę więcej mi kamera pokazuje, bo momentami naprawdę mało widać. Aj, aj, nie za dobrze teraz wyszło, jak chciałem. Nie, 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 bo teraz kurczę, za dużo tej energii straciłem, połowę praktycznie. Skubany, no. Czekamy, czekamy, niech się to trochę zregeneruje, chociaż odrobinę. Chociaż nie wiem, czy w trakcie biegu, nie, widzę, że w trakcie biegu też się regeneruje, o dziwo, ale Ryo się męczy, więc też trzeba na to zwrócić uwagę. Kurde, skubany, chciałem uniknąć, ale nie wyszło. Chociaż patrzcie, udało mi się jeszcze jego przerzucić. No kurde, skubany. Aj, nie wyszło tak jak chciałem. Teraz też się wybronił, skubany. Ostrożnie, ostrożnie. Tak mi ładnie szło, a teraz kurczę, jakby gorzej. Ale dobra, pokonałem wszystkich. I to by było na tyle. Więc ten był najtrudniejszym przeciwnikiem ze wszystkich.
Mamy Terego.
Hazuki, stand back. This one is mine.
Just who the hell you think you dealing with? Ah!
I'll take this. Gotta learn to fight fair.
Dokładnie, niech się nauczy walczyć uczciwie, a nie z bronią, kurczę.
You're left!
Yeah!
No jak widać, Guizhang sobie bez najmniejszego problemu poradził z Terrym. I teraz się czegoś dowiemy.
Now, where is Lan Di?
Never give up, do you?
Tell me!
That creepy skinhead, he took him out to the ship.
What?
Too bad, huh? You want him that bad, you better start swimming.
Damn.
Okazuje się, że Terry wcale nie miał zamiaru nam wydać Lan Di. Terry twierdzi, że Lan Di już odpłynął.
After all that, still didn't get Lan Di.
You're going after him?
Well, I just can't give up. But how can I?
I'll talk to my father.
Hmm?
I'll ask my father to help you out.
Really?
Contact me later, okay?
Guizhang.
What?
Thank you.
No. That's my line.
No i oczywiście Ryo nie zamierza się poddawać, chce nadal dopaść Lan Di i tutaj Guizhang obiecał pomóc, obiecał porozmawiać się z ojcem, czyli z mistrzem Chenem, żeby pomógł naszemu bohaterowi w dalszej gonitwie za Lan Di, więc mamy się skontaktować z Guizhangem później. Na razie wróciliśmy do domu, tutaj się prześpimy i tak naprawdę czeka nas już właściwie końcówka gry, samiutka końcówka, zakończenie, które pokażę Wam w kolejnym odcinku.
Dlatego że mimo wszystko jeszcze prawie pół godziny rozgrywki przed nami. Też będzie trochę scenek przerywnikowych i zobaczycie, czy właśnie naszemu bohaterowi uda się przynajmniej zbliżyć do Lan Di, czy mistrz Chen mu pomoże. To i wiele innych wydarzeń zobaczycie w ostatnim odcinku naszej serii Zagrajmy w Shenmue, który postaram się wrzucić możliwie jak najszybciej. Cześć!